Słuchajcie, umiejętności, które chciałbym, żeby robiły robotę. Taka lista życzeń. Słuchajcie, lista życzeń. Chciałbym, żeby Essence Drain buildy
Essence Drain is a projectile that deals chaos damage over time.
sobie dobrze radziły, bez bycia, nie wiem, używanym w jakichś looperach, tylko tak po prostu na czysto.
This damaging debuff can be spread with the contain is a projectile that deals
Eye of Winter deals chaos
Chciałbym, żeby Eye of Winter
chaos damage over time.
storm that launches projectiles,
robiło Giga Oro.
This damaging debuff can be
firing a full spiral of them.
Nie, momencik, za głośno to gada. Chciałbym, żeby Flame Blast buildy były grywalne. Incinerate buildy, bo patrzcie, jak to fajnie wygląda.
Hold down the button for Incinerate to launch a jet of flame and ignite your enemies.
Żeby Whirling Assault był grywalny.
Whirling Assault deals a lot of small hits and can be redirected.
Na start gry miałeś chyba fajnego Flame Blasta. No właśnie to jest jego problem, że on fajnie wyglądał, ale był do dupy. Kampanię nim przeszedłem. Ja przeszedłem kampanię Flame Blastem, ale to nie był dobry build.
Aiming at enemies if possible.
To też jest taki przykład skilla, który wygląda super.
If you have any frenzy charges, Spiral Volley will consume them to deal more damage and chain to enemies.
Dopóki sobie nie uświadamiasz, że ma total attack time'a. Ale wygląda super cool.
Spiral Volley spins around while firing a volley of arrows in all directions, aiming at enemies if possible.
Się tak obracasz i spamujesz strzałami. Wygląda super. Plasma Blastik. Siege Cascade wygląda fajnie konceptualnie.
Siege Cascade fires a bolt at each enemy in the target area.
Że strzelasz w powietrze i spada kaskada z powietrza w każdego przeciwnika.
The bolts rain down, burrow into the ground, and explode.
Konceptualnie jest super.
Siege Cascade fires a bolt at each enemy in the target area.
Ty, a to nawet nie ma w ogóle tego base attack time'u. To problem leży tam gdzie indziej.
The bolts rain down, burrow into the
Co zbufowałbyś u Warriora oprócz Armora? No w pierwszą rzecz, którą bym zrobił, to zastanowił się, w jaki sposób mogę zrezygnować z total attack time'u, który jest przesadzony. Albo bym go totalnie wyrzucił, albo skrócił o połowę. Ale Spark jest fajny. <laughs> Powiem wam tak, widzowie, jeśli ktoś z was nadal nie grał Sparkiem nigdy w P O E dwa, to polecam to zrobić z jednego prostego powodu. Znaczy z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego jest przyjemny, a po drugie dlatego, bo to jest skill, który prawdopodobnie nigdy nie będzie tak dobry, jak obecnie jest. Myślę, że zostanie znerfiony do ziemi i tyle z tego będzie. Fajnie, fajnie mieć potem takie wspomnienie, ale się fajnie grało Sparkiem w Early Accessie. Nie wiem, czy to jest możliwe w obecnym stanie gry, ale czy myślałem nad robieniem jakichś autorskich buildów? Wiesz co? Zależy, co rozumiesz przez autorski build, bo duża część rzeczy, którymi grałem, to są rzeczy, które nie były niczym inspirowane, były robione jakby od zera. Nie wiem, teraz grałem wojownikiem, nie? No to ja nawet nie mam zielonego pojęcia, jak gra się wojownikiem metowo. Wiem tylko, że dużo osób na przykład gra Stampede bardzo mocno. Ja w ogóle nie grałem Stampeda, nie? Grałem supporty, które mi się wydawało. Grałem drzewko, tak jak mi się wydawało. No jest to autorski build. Ale trochę wydaje mi się, że zadałeś pytanie na zasadzie, czy zrewolucjonizujesz metę, wymyślając build pod umiejętność, pod którą nikt nie gra. A to już jest trudniejsze. <laughs> <laughs> Chciałbym na przykład zrewolucjonizować metę, stary, grając zajebisty build pod Eye of Winter. A wiesz, jaki jest problem? Eye of Winter jest tak słabe, że nie widzę sposobu grania Eye of Winter innego niż grania Eye of Winter tylko jako taki debuff. To jest mój problem. Wiesz co, Dawidowy Pan? Widzowie, odpowiem Dawidowemu Panowi, ale może ktoś też nie wiedział inny, bo to jest to, to pytanie się często pojawia. Mianowicie pytanie o grzyby w trzecim akcie. Te grzyby w trzecim akcie w Apex of Filth to jest stary nawiązanie do Diablo jeden. Jak zbierzesz trzy grzyby, to możesz je tam zanieść wiedźmie w tej lokacji, Apex of Filth, i ona ci daje flaski z quality. Ale jak już jesteś dalej, stary, to whatever. Możesz sobie wyrzucić te grzyby, to nic ważnego. Mieliście kiedyś jakieś odjechane pomysły na to, jak mogłaby wyglądać liga w poe? No bo tak naprawdę oni nie, nie stronią od jakichś takich szalonych pomysłów. No mieliśmy już ligi inspirowane planszówkami w stylu Synthesis, inspirowane Carcassonne. Mieliśmy ligi inspirowane yy, filmami heistowymi. Mieliśmy ligi inspirowane dosłownie autobattlerami jak Teamfight Tactics czy Football, Man- Football Managerem. Jaki jest jakiś taki odjechany pomysł, który mógłby zadziałać w poe, ale jest bardzo nietypowy? Catan? Kurde, już mieliśmy Settlers of Kalguur. Bicie Metinów. A czym się różniłoby bicie Metinów, stary, od przeciętnej ligi? The Sims, ale P O. Liga inspirowana Fast and Furious. I jakby to działało? Jakby miały działać te ligi? Slay the Spire. Na końcu każdej mapki progresujemy nasz run. O jedną walkę, podejmimy decyzję po drodze. Yy, Myzrael, chodzi ci dokładnie o Trial of Sukma. Nie no, przecież Trial of Sukma to jest taki Slay the Spire. Bardzo podobne są te gry. Znaczy, najzabawniejsza rzecz w poe to jest taka w sumie, że zawsze jak nie mają pomysłu na ligę, to sobie muszę, to mogą się zastanowić, jaką kolejną iterację ligi polegającym na tym, że bijemy mopki w kółeczku, wymyślić. No i tak miałeś wymyślone, stary, Breacha, Abyssa, Rituala, Legion, Ultimatum, yy, Crucible. Co jeszcze? Koniec końców, co by nie było, każda liga musi się sprowadzać do bicia mobów w kółeczku. Coś w stylu Dungeon Keepera, że robisz mapę i inni gracze jej grają. To brzmi jak Waldo mapy w jedynce. A co gdyby dali ligę, gdzie zamiast zabijać potwory, rozmawiamy z nimi i byśmy mogli się pogodzić? Undertale Liga. Dobrze gadasz, stary. Tylko to mi się podoba, jeśli potencjalnym bossem byłby Sans Undertale. Sans Undertale to jest fajna postać.
O, Liga on-def. Słuchajcie pomysłu na ligę. Liga on-defowa, że każdy mobek miałby on-def efekt, nawet białe mobki zwykłe. Żółtą kartkę od redakcji, o co chodzi? Szklana w odcinku mówił o incydencie słuchawkowym. Czekaj, weź podeślij, bo nie wiem, o co chodzi. Zobaczmy, widzowie, o co chodzi. Aha, jest y, moment. Okej, <laughs> czekaj, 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 czekaj.
Dostał deformacji czaszki od słuchawek Elordzika. Wstyd. Piotr Maciejczak dostał deformacji czaszki od słuchawek, bo siedzi już na przedłużanym od szóstego grudnia.
Tak, to jest złączenie dwóch półkul, dlatego tutaj jest takie wgłębienie. <laughs> Jezus.
Nie ma się z
O, to akurat smutne. Emotka two head. Ja się śmiałem, a to była przepowiednia. Yep. To była przepowiednia tego coś, co nadejdzie. A wiesz, Gad, że to działa, nieironicznie? Wczoraj specjalnie sobie przesunąłem, a potem jeszcze raz patrzyłem na ten jakby head dent i on się zrobił taki większy, w sensie, że okupował większą część mojej czaszki. I to faktycznie doszedłem do wniosku, że to serio jest chwilowe. Jest po prostu uzależnione tym, jak mam akurat ustawione słuchawki. Kopium? Nie, poważnie mówię. <laughs> Nie, chłopaki, serio. <laughs>